Cześć, ja jestem nefrenn i witam was serdecznie w kolejnym filmie. No i jak jego nazwa wskazuje, dzisiaj zajmiemy się podsumowaniem Warlords of Draenor, czyli wystawimy temu dodatkowi ocenę, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Całość podzielimy sobie na kilka sekcji, no i każdej damy ocenę od zera do dziesięciu, potem wyliczymy sobie średnią i zobaczymy, <laughs> jaką ocenę ten dodatek będzie miał, a podzielimy to sobie na levelowanie, oddzielnie będą rajdy, następnie aspekty techniczne, czyli dźwięki, e, muzyka, grafika to będzie jedno, mm, oddzielnie od rajdów będą dungeony, ponieważ to jest troszkę inna bajka, następnie będziemy mieli inne rzeczy, które można robić w dodatku, no i na koniec będą content patche, czyli co tak naprawdę zmieniły, <laughs> co nam dodały. A więc zaczynamy po kolei, czyli levelowanie. Jeżeli ktoś śledzi moje streamy, to na pewno wiecie, że ja jakimś super miłośnikiem wielkim tworzenia nowych postaci nie jestem, ponieważ tak naprawdę najbardziej no, przeszkadza mi w tym proces levelowania. Ja zawsze uważałem, że to jest takie trochę nudne, a WoW jest grą, która po prostu pokazuje pełnię swoich możliwości, rozwija skrzydła na maksymalnym levelu, to jestem naprawdę zadowolony. Natomiast levelowanie zawsze to dla mnie była taka, no taki przykry obowiązek. No i to się muszę przyznać, że troszkę z wodem zmieniło, ponieważ przede wszystkim starali się, żeby te questy nie były bardzo siebie podobne. No i tutaj chyba trzeba przyznać, że im się to udało, tak samo jeżeli chodzi o kwestie lorowe. Ten dodatek, jeżeli chodzi o fabułę, bardzo, ale to bardzo wciągał, zwłaszcza że mogliśmy poznać właśnie tak naprawdę historię postaci, które znamy od dawna, jeżeli chodzi o uni- uniwersum WoWa, ale ich nigdy nie widzieliśmy, nie mieliśmy okazji z nimi pogadać. To było bardzo, bardzo fajne. I tu muszę przyznać, że naprawdę nie mogłem się od tego oderwać i pamiętam nawet, jak zrobiłem setny level, to potem robiłem sobie Lore Mastera. Mimo oczywiście tego, że on był potrzebny i tak potem, żeby odblokować latanie, to ja już sobie to zrobiłem sporo, sporo wcześniej, więc no, trzeba przyznać, że questy były fajne. No i jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o to, jak zaprojektowany został Draenor, tu mam na myśli graficznie, że bardzo w tym procesie levelowania uważam, że bardzo fajnie się z nim skomponował. To znaczy mieliśmy dużo miejsc, gdzie ciężko się było dostać normalnie na piechotę, oczywiście nie mając latania trzeba było trochę pogłówkować i to było bardzo fajne. No i kolejna rzecz, która również ym, tak bardzo fajnie zgrywała nam się z levelowaniem, był garnizon. Oczywiście pomijam to, co potem się z nim działo, bo to jest inna bajka, natomiast jeżeli chodzi o samo levelowanie, e, to tak lorowo to się trzymało kupy, to znaczy tworzymy swoją taką bazę wypadową, taką fortecę na Draenorze. E, mechanicznie też mieliśmy co robić, ponieważ zbieraliśmy jakieś tam resources, rozbudowywaliśmy ten garnizon, więc tak naprawdę cały ten proces taki od dziewięćdziesiątego do setnego levela był bardzo, ale bardzo fajny i przyjemny. Dalej przechodzimy do rajdów. Rajdów tutaj wielu nie było. Mamy um, Highmaul, mamy Blackrock Foundry i mamy Hellfire Citadel.
No i jeżeli chodzi o rajdowanie, jeżeli ktoś rajduje już kilka lat w WoWie, to na pewno zauważa pewne schematy, które się powtarzają. Od tego się po prostu nie da uciec. Mamy coś pod nogami, wychodzimy z tego, jeżeli gdzieś tam możemy coś przerwać, przerywamy. Natomiast jeżeli chodzi o samo to, jak walki zostały zaprojektowane, czyli jakieś tam takie już bardziej szczegółowe mechaniki, czy ogólnie klimat tych rajdów, ja tu muszę przyznać, że dałbym naprawdę solidną dziewiątkę. W każdym rajdzie było kilka bardzo ciekawych walk, czy to pod kątem tego, że po prostu były bardziej wymagające, czy pod kątem tego, że po prostu mechanika była bardzo fajna. Tu na przykład w Blackrock Foundry mogłem wyróżnić Orgorgera, który nie jest skomplikowaną walką, ale bardzo, bardzo mi się podobało, jeżeli chodzi o przebieg tego, jak ona wyglądała. No i w Hellfire Citadel tutaj można by naprawdę kilka walk innych wymienić, które były fajne, więc um, jeżeli chodzi o ceny levelowanie, dałbym tutaj solidną ósemkę, e, rajdom dałbym dziewiątkę. Nie są jakieś innowacyjne, natomiast jest to to, e, co ludzie lubią w WoWie. Jeżeli ktoś lubi rajdowanie, to te rajdy na pewno mu się podobały. Dalej przechodzimy do aspektów technicznych, czyli muzyka, właśnie dźwięki, grafika. No i tutaj widzicie oczywiście teraz za mną sobie lata nad Draenorem. Jeżeli chodzi gra- o grafikę, e, ciągle to jest ten stary WoWowy engine i oni w każdym dodatku mnie zadziwiają. Tak jak pamiętam, w Mists of Pandaria cieszyłem się, że graficznie uległo to znacznej poprawie, tak tutaj w Warlords of Draenor mamy jeszcze większy skok, jeżeli chodzi o jakość grafiki, to naprawdę widać, jest bardzo, ale to bardzo ładna. Muzyka, jeżeli chodzi o ścieżkę dźwiękową jako taką, uważam, że jest to najlepsza ścieżka dźwiękowa, jaką do tej pory miał Warcraft, ponieważ wcześniej oczywiście było kilka fajnych kawałków na ścieżce, chociażby z Wrath of the Lich King, czy z T B C K, czy, czy, czy z kilka bardzo mi się podobało z Kataklizmu. Natomiast jeżeli chodzi o całość, ta jest najbardziej taka równa, spójna i wydaje mi się, że najbardziej pasuje do tego, co się dzieje w Draenorze. No i oprócz tego jeszcze, jeżeli ktoś tego nie zauważył, mieliśmy tutaj revamp wszystkich dźwięków w grze, czyli wszystkie dźwięki w grze, jak coś tam, nie wiem, kopiemy sobie skałki z miningu i tak dalej, wszystko zostało nagrane na nowo, w super oczywiście lepszej jakości, więc oprócz tego, że mamy właśnie cały revamp grafiki, mamy również poprawione dźwięki i całość jako aspekty techniczne oceniłbym na dziesięć. Naprawdę zrobili co tylko się dało, wycisnęli po prostu ostatnie poty z tego engine'u. No i dalej przechodzimy do dungeonów. To jest chyba coś, co robi najwięcej graczy w tej grze, bo niezależnie od tego, czy ktoś rajduje, nie rajduje, gra P V P, zazwyczaj robi gdzieś tam po drodze dungeony. No i jeżeli chodzi o to, jak one wyglądają, jak zostały zaprojektowane, co tam się w nich dzieje, tutaj oceniłbym to na ósemkę. Natomiast niestety to nie jest ocena końcowa dungeonów, ponieważ tak naprawdę, jeżeli zrobiliśmy kilka razy na początku, potem nie było w ogóle po co do nich wracać. Tutaj trochę twórcy się pogubili i tak naprawdę no po prostu nie mieliśmy celu, w jakim moglibyśmy, czy mielibyśmy te dungeony robić dalej. Nie było jakichś valor pointsów, które nam, nie wiem, pozwalały powoli zbierać ekwipunek. Na przykład jeżeli mamy, no nie wiem, pecha do rajdów, tak, to się zazwyczaj za valor kupowało te rzeczy, jeżeli tam nam na rajdach nic nie wypadało. No tutaj nie było tego celu, czyli z tej ósemki zmieniłbym jednak na szóstkę dungeony właśnie przez to, że nie było celu, który nas, no powiedzmy, poniekąd zmuszał, żeby je częściej odwiedzać.
No i tutaj przechodzimy do takiej rubryczki, która nazywa się inne, czyli co poza rajdowaniem można robić. No i tutaj mamy kilka różnych rzeczy. Mamy Pet Battles, mamy C M-y, mamy takie World Questy, które dostawaliśmy w garnizonie. Ja to tak nazwę Apexis Daily, bo każdy wie, o co chodzi. No i tak, jeżeli chodzi o Pet Battles, to oczywiście było w Pandarii, tutaj dużo zmian nie ma, tak naprawdę pojawiło się kilku trenerów, więc tutaj no wychodzi to na zero, nic, nic nowego. Jeżeli ktoś to sobie robił, może sobie robić to dalej, da się to zrobić tak naprawdę wszystko w ciągu kilku dni, więc nie jest też jakoś super tego dużo. Oczywiście w każdym tam patchu coś tam dodawano w związku z petami, nawet w Hellfire Citadel dodano tam trochę legendarnych petów. Jeżeli chodzi o C M-y, C M-y się nie zmieniało przez cały dodatek, więc jeżeli ktoś je zrobił, zajęło mu to, nie wiem, tydzień na początku, czy, czy dwa tygodnie, nie wiem, ile się z tym męczył, czy kilka godzin, tak jak niektórzy, no to potem przez te dwa lata nie ma za bardzo co robić, bo dodatek już prawie trwa dwa lata, a C M robi się tak naprawdę jednorazowo, chyba że ktoś potem chce sobie śrubować i poprawiać czas, no ale zasadniczo ludzie robią to raczej do transpo, niż żeby tam jakiś super, super wynik wykręcić, więc tak naprawdę zrobimy je jednorazowo i potem nie ma co z nimi robić. No i Apexis Daily to jest coś, co po prostu chciałem przemilczeć, niestety był to niewypał troszkę, ponieważ twórcy stwierdzili, że to będzie taki fajny sposób, żeby właśnie ludzi gdzieś tam wyganiać w świat, to znaczy, że nie siedzimy w garnizonie, tylko gdzieś pójdziemy coś porobić. Um, no i niestety troszkę to się, troszkę, troszkę to nie wyszło, dlatego że te wszystkie Apexis Daily były takie same, czyli po prostu gdzieś bijemy moby, coś tam podnosimy na ziemi i po prostu ładujemy pasek postępu. Szczerze powiedziawszy, po tygodniu one już się powtarzały, więc to było strasznie, to strasznie nudne. E, no i też tak naprawdę nagroda, którą dostawaliśmy, była niewiele warta, bo Apexis krystale, no, no nie dajmy, bądźmy szczerzy, nie, nie można było po prostu na nie kupić nic wartościowego, co by nam się przydało. No i jeszcze trzecia rzecz z tych innych, czy tam czwarta już, nie wiem, straciłem rachubę, to jest garnizon, który, tak jak powiedziałem, w procesie levelowania bardzo fajnie się wkomponował, natomiast jeżeli chodzi o to, co potem dzieje się w grze, czyli poza rajdowaniem, e, wygląda to tak, że logujemy się do garnizonu, wysyłamy naszych followerów na misje, które, które gdzieś tam sobie przeżywają jakieś fajne przygody, my o tym nie wiemy, odbieramy nagrodę. E, I tutaj jako całość to inne, czyli te inne rzeczy, które można robić, podsumowałbym na trzy, ponieważ tak naprawdę nie pojawiło się nic więcej w stosunku do Mists of Pandaria, pomijając garnizon, <laughs> ale to jest raczej minus, jeżeli chodzi o to, co, co robiliśmy, więc dlatego tutaj będzie tylko trójka. No i ostatni już aspekt, któremu chciałbym się przyjrzeć, to są content patche. No i tak naprawdę, gdybyśmy tak szczerze chcieli powiedzieć, ile było content patchy, to był jeden, bo sześć jeden, tam chwilę przed sześć jeden był Blackrock Foundry. Pamiętajmy o tym, że Blackrock Foundry nie jest częścią patcha sześć jeden. Blackrock Foundry był gotowy już w momencie premiery gry, tylko tam był gating, tak? Czyli po prostu nie chcieli, żebyśmy mieli od razu wszystkie rajdy, tylko to podzielono, tak? Czyli wychodzi dodatek, nie możemy rajdować jeszcze tam chyba przez dwa albo trzy tygodnie. Ja sobie levelujemy, otwierają pierwszy rajd, my go tam robimy przez pewien czas, otwierają drugi rajd, który już był gotowy oczywiście, bo on był już nawet na trailerach przed premierą dodatku. No i wychodzi patch sześć jeden, który był nazywany jednym z większych content patchy, który tak naprawdę nic nowego nie dodał do gry. A oprócz jakichś tam kilku pierdółek, Nic nowego się nie pojawiło i to jest ten moment, pamiętam, w którym najwięcej graczy zrezygnowało z gry. Jeżeli miałbym nawet porównać po swojej gildii, e, czyli kiedy robiliśmy sobie tego B R F-a i wtedy zaczęli po prostu ludzie uciekać, bo po prostu nic do gry nie było dodawane. No i dochodzimy do patchu tak naprawdę z Hellfire Citadel, który tak naprawdę dopiero dał nowy content w tym dodatku, um, czyli dostaliśmy ten Tanaan Jungle. Um, Tanaan Jungle jako takie, ja, ja też troszkę o tym mówiłem wcześniej, nie jestem zbytnio z tego zadowolony. Mi to przypomina trochę Timeless Isle, tylko w gorszym wydaniu. Ja byłem bardziej zwolennikiem tego, co było mm, w patchu, tym, gdzie wprowadzono w Mists of Pandaria Throne of Thunder, czyli gdzie mieliśmy tą wyspę, którą odblokowywaliśmy po kawałku, gdzie mieliśmy troszkę daily questów. Nie było ich super dużo, ale mm, mieliśmy takie wrażenie, że robimy co innego. Natomiast y, to, co jest w Tanaan, to jest troszkę pochodna tego, co mieliśmy wcześniej z Apexis Daily. Czyli ładujemy sobie gdzieś progres, po prostu bijemy moby, coś tam podnosimy, wysadzamy i ładujemy po prostu progres questa. Ja uważam, że to jest bardzo no, głupie, żmudne i tak samo po tygodniu tych daily questów już e, niejako no nic nas nie zaskakuje, robimy ciągle to samo. A najgorsze było to, że żeby właśnie odblokować sobie latanie w Draenorze, musieliśmy trochę tych e, questów w Tanaan Jungle porobi, porobić. No i to była taka, no powiem, przykra niestety, przykra, e, przykra rzecz, no przykry obowiązek, tak, że, że musieliśmy się tym zajmować. Um, no i raid jako taki, no tak jak powiedziałem, był bardzo fajny. E, więc de facto na dwa lata niecałe dodatku mieliśmy tak naprawdę jeden duży content patch, który wprowadził coś, coś nowego. E, więc tutaj content patch oceniłbym na dwa. I jak sobie zliczymy te wszystkie oceny, wychodzi nam średnia, średnia, która wyjdzie mniej więcej sześć, sześć i trzy dziesiąte ocena tego dodatku i wydaje mi się, że to jest sprawiedliwa ocena, szóstka około, czyli nie jest jeszcze oczywiście tak bardzo słabo, tak jak ja mówię, jeżeli ja rajdowałem, to miałem co robić, natomiast jeżeli ktoś zajmuje się troszkę innymi rzeczami w WoWie, no to miał gorzej. A jeżeli chodzi o P V P, ja tu się na P V P temat nie będę wypowiadał, ponieważ e, no P V P szczerze powiedziawszy nie grałem przez dodatek, dopiero sobie na koniec tam troszkę pograłem, zrobiłem sobie to z tych sto aren do, do Mounta. E, natomiast no, to, co mogę powiedzieć, to to nie mamy nowego Battlegrounda, nie mamy nowej areny, więc to już jest w ogóle dla mnie bardzo, ale to bardzo smutne, bo nawet z punktu widzenia takiego typowego gracza P V E lubiłem sobie czasem tam jakieś Battlegroundy pograć, no nie ma nowych, to troszkę jest smutne, bo e, wystarczyłoby wyjąć kawałek tego świata, tak zrobić z niego jakąś instancję i byłoby naprawdę fajnie i naprawdę smutne, że tego twórcy nie zrobili. E, I już tak abstrahując w ogóle od oceny tego dodatku, e, cieszy mnie tylko jedna rzecz, jeżeli chodzi o Legion, że widać, że skupili się na tych rzeczach, które tutaj nie wyszły, czyli jak tutaj nie było po co robić e, dungeonów, tam robią te dungeony Mythic Plus, które będą fajne, to jak tutaj były bardzo zrąbane te Apexis Daily, te questy, tamte World Questy wyglądają naprawdę fajnie po tym, co widziałem na becie i wyciągają nas jakby w świat, ale nie tak jak wcześniej, że po prostu sobie tam coś follower coś zrobił, tylko my będziemy faktycznie gdzieś coś robili. Więc mam nadzieję, że to się zmieni i te właśnie mankamenty, które mieliśmy w wodzie, będą w Legionie naprawione. Jeżeli tak się stanie, Legion będzie naprawdę fajnym dodatkiem. A wracając do tego, no już jest za nami sześć i trzy, tak to wygląda.
Napiszcie w komentarzach oczywiście, co wy sądzicie, czy z czymś się zgadzacie, co powiedziałem, czy nie, czy powinna być ta ocena wyższa, czy niższa. Oczywiście to najlepiej by było, gdybyście uzasadnili. Ja wam dziękuję za, za, za uwagę, że wytrzymaliście tyle. No i oczywiście do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!